Szanowni Państwo, w tym tygodniu na Wydziale Filologicznym, w zasadzie w Instytucie Filologii Polskiej, odbędzie się siódmy Światowy Kongres Polonistów. To wydarzenie, którego początki datują się na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, więc ma już długą tradycję. Będzie to siódmy Światowy Kongres Polonistyki. Przyjadą na niego osoby z całego świata. Przeglądając program konferencji, nie zauważyłem tylko reprezentantów Australii i Antarktydy, ale myślę, że i tam polonistyka w kilku rejonach się rozwija. Obrady, mam nadzieję, będą niezwykle interesujące, będą dotyczyły z jednej strony problemu archiwów, a z drugiej strony problemu współczesności, bowiem jest to temat przewodni tegorocznego spotkania. Kongres miał odbyć się w zeszłym roku, niestety z powodów covidowych nie było to możliwe, więc ten tegoroczny odbędzie się, ale w nieco okrojonej formule, w formule obrad zdalnych odbywających się za pomocą kamer i mikrofonów. Mam nadzieję, że mimo tych różnych niedogodności jednak obrady będą niezwykle intrygujące i przynoszą, przyniosą rzeczywiście niezwykle owocne efekty w postaci rozwoju polonistyki. Nie tylko tej uprawianej w kraju, ale także tej uprawianej na różnych kontynentach, w różnych krajach, w różnych obszarach językowych i kulturowych.
Dlaczego ten kongres jest taki ważny? Właśnie dlatego, że jednoczy wszystkich polonistów. Ten pomysł, żeby kongres nazwać kongresem światowym, a nie, a nie kongresem polonistyki zagranicznej, wyszedł od japońskiego polonisty, który będzie uczestniczył w naszym kongresie, Tokimasy Sekiguchiego, który w Opolu w czasie panelu rzucił taką propozycję, że może czas skończyć z tym, że jest polonistyka krajowa i polonistyka zagraniczna, bo tworzymy jedną społeczność. I w związku z tym wszyscy się bardzo chętnie przychylili do tego pomysłu i poprzedni szósty kongres, który był organizowany przez Uniwersytet Śląski w Katowicach, już był światowym kongresem. My jesteśmy drugim światowym kongresem. Wiemy, z jakich krajów, wiemy, dlaczego światowy, no kto w nim uczestniczy. Więc uczestniczą w nim y, bardzo ważni poloniści, tak, tak mogę powiedzieć, bo są wybitni tłumacze literatury polskiej, czyli te osoby, którym nasza kultura zawdzięcza bardzo dużo, bo w przypadku takich języków jak japoński, koreański, wietnamski czy chiński, Takie utwory jak Pan Tadeusz, Lalka są tłumaczone z języka polskiego na język pierwszy tłumacza, a nie poprzez język angielski, tak jak działo się to wcześniej. Czyli mamy bardzo ważne tutaj zjawisko. Takim wybitnym tłumaczem jest wspomniany już przed chwileczką Tokimasa Sekiguchi, który jest tłumaczem i Pana Tadeusza z, razem z zespołem, i Lalki, i mamy teraz, trwa w Warszawie konkurs chopinowski, przetłumaczył listy Chopina na język japoński i tak jak ponieważ w sobotę został ambasadorem polszczyzny poza granicami kraju i napisał do nas, bo nie przyjechał, że jeżeli ktoś chce czytać w oryginale listy Chopina, no to musi znać język polski albo japoński, bo w innych językach po prostu nie ma. Czyli to, to, to taka ciekawostka. Także będzie uczestniczyła Estera Choi z, z Korei Południowej, także tłumaczka literatury. Będzie z Francji Maryla Laurent, tłumaczka literatury polskiej, między innymi Olgi Tokarczuk. Zresztą jest, a to za chwileczkę, żeby to było uporządkowane. Będzie i są trzy typy wystąpień, czyli są wykłady plenarne, są panele tak zwane, czyli dyskusje wybranych specjalistów i referaty w sekcjach. Zacznę od końca, bo tych sekcji jest dosyć sporo i to pokazuje tematykę także. Jest sekcja poświęcona polonistyce w świecie, archiwom. No, archiwa są głównym tematem konferencji i tych referatów jest bardzo dużo. Glottodydaktyczna sekcja, co to znaczy? To znaczy, to jest nauczanie języka jako obcego, więc w tym wypadku polskiego jako obcego, wielojęzyczności, gramatyce i literaturze. To, to są te podstawowe sekcje. W każdej z nich można znaleźć ciekawe bardzo mm, tematy. Na przykład jeżeli chodzi o, archi- o archiwa, to Pro Domo Sua. My prowadzimy grant, taki bardzo duży grant, który skanuje archiwa Uniwersytetu Lwowskiego i Helena Sojka-Masztalerz, która jest koordynatorką tego grantu, będzie miała referat na temat dawnych polskich archiwaliów, archiwów lwowskich i pytanie stawia dziedzictwo czy obciążenie. A z Uniwersytetu Federalnego w Kurytybie z Brazylii będzie referat Dwujęzyczność potomków polskich imigrantów w Brazylii, a ich poczucie tożsamości, czyli taki bardzo istotny termin, to będzie miała pani Alicja Goczyła-Ferreira. Będzie także trojga autorów referat o Wielkim Słowniku Języka Polskiego P A N, czyli Wielki Słownik to jest ten słownik, który jest, ma tylko formę online i jest stale uzupełniany.
Z Wilna będzie pani Wiktoria Uszinskiene, która będzie mówiła o trockich aktach sądowych na tle komunikacji w Wielkim Księstwie Litewskim. Czyli jak widać, tutaj jest rozrzut bardzo duży. Piotr Lewiński od nas z Uniwersytetu będzie mówił, czego się można nauczyć ze starych gramatyk, chwaląc pomysły starych gramatyków, o których nie wszyscy wiedzą, bo to są rzeczy czasem zapomniane. Czyli tu jest bardzo szeroka tematyka. Przejdźmy teraz do wykładów plenarnych. Jest ich sześć albo siedem i są poświęcone różnej, różnym sprawom. Mają zarówno polscy, jak i niepolscy poloniści, osoby z Uniwersytetu Warszawskiego, czy Gerd Henschel z Uniwersytetu w Oldenburgu będzie mówił o regiolekcie śląskim, czyli bardzo taka specjalistyczna tematyka. Profesor Nowicka-Jeżowa z Uniwersytetu Warszawskiego będzie mówić o Janie Kochanowskim w Europejskiej Republice Uczonych. Będzie pan profesor Michał Markowski z U J u i Uniwersytetu w Illinois o literaturze światowej i w cudzysłowie polskiej nerwicy. Sama jestem ciekawa, jak to będzie. Ciekawy bardzo będzie wykład profesorego Luigiego Marinellego z Uniwersytetu La Sapienza w Rzymie. On będzie mówił o obrazie starego profesora widzianego jako archiwum i miejsce pamięci, czyli zupełnie inne pojęcie archiwum niż byśmy się tego spodziewali. I ja będę mówiła o pięciuset latach nauczania języka polskiego jako obcego. Takim ważnym panelem, o którym tutaj chcę wspomnieć, jest panel poświęcony nowym historiom literatury w obiegu światowym. W ostatnich latach wyszły trzy historie literatury, zupełnie nowe. Jedna napisana po angielsku, Being Poland, A New History of Polish Literature and Culture Since nineteen eighteen. I zespół autorski jest z różnych miejsc: Tamara Trojanowska z Toronto, Joanna Niżyńska z Bloomington, Przemysław Czapliński z Poznania. Druga pozycja to będzie Światowa historia literatury polskiej, interpretacje, pod znaczy, współautorstwo Magdaleny Popiel, Tomasza, Popiel, przepraszam, Tomasza Bilczewskiego i Stanleya Billa, czyli wszędzie mamy tutaj międzynarodowość i jedna, jedna historia literatury napisana przez jedną osobę, Annę Nasiłowską, Historia literatury polskiej, to badaczka z, z Polskiej Akademii Nauk. I jeszcze jedna uwaga dotycząca imprez towarzyszących. Oczywiście zdalność nakazała nam zrezygnować ze wszystkiego, cośmy planowali, a plany mieliśmy No bardzo piękne, ale no to wszystko musiało oczywiście upaść. Już są nagrane i będą puszczane z filmu spotkania z Olgą Tokarczuk i Urszulą Zajączkowską. Tutaj współpracujemy z Wrocławskim Domem Literatury, który nam w tym bardzo pomógł. Drugim takim współorganizatorem jest Muzeum Pana Tadeusza. I są trzy, cztery nawet takie wyraźne akcenty, które są uwidocznione także w programie, a mianowicie wirtualne zwiedzanie muzeum, archiwum Tadeusza Różewicza, no musi być w tym roku coś na temat Różewicza. Jeśli chodzi o współpracę, to tutaj jeszcze muszę wspomnieć o Polskiej Akademii Nauk, Rada Języka Polskiego i Komitet Nauk o Literaturze. To są te dwie, no powiedzmy, dwie sekcje Polskiej Akademii Nauk, które z nami współpracują dość blisko i efektywnie. Tak to wygląda w tej chwili. Jest trochę więcej, jak zwykle, tematów dotyczących literatury niż języka. Chociaż te gramatyczne i językowe, glottodydaktyczne, czyli dotyczące nauczania języka polskiego jako obcego, są niezwykle ważne i bardzo potrzebne. Taką dużą grupą osób są lektorzy języka polskiego jako obcego, bo są badacze, tłumacze, badacze literatury, badacze historii literatury, komparatystyki literackiej. O tłumaczach już mówiłam, przynajmniej kilka nazwisk wymieniłam, ale nie możemy zapominać o lektorach języka polskiego ze wszystkich krajów świata, którzy przedstawiając swoi, swój dorobek, swoje pomysły, no, wymieniają doświadczenia. No i to jest także wielka wartość tego kongresu.
Bardzo się cieszę, że z całego świata przybywają do nas miłośnicy polskiej kultury, że właśnie tu, gdzie na Uniwersytecie Wrocławskim niedawno powołaliśmy ekscentrum Olgi Tokarczuk, będziemy mogli dyskutować i słuchać o tym, jak dzieje się, jak żyje język polski. Bardzo się cieszę, że nasz uniwersytet jako Centrum Rozwoju Kultury Języka Polskiego jest dobrze rozpoznawalny, a organizatorom dziękuję, że będzie to propagowane na całym świecie. Bardzo serdecznie witam Państwa i zapraszam do dyskusji.